Uszanowanko składam dzień dobry. No i kolejny dzień robienia ganku. Zdejmuję ten szalunek. Zobaczymy, jak nam to... O, zobaczymy, jak nam to wyszło. No nie najgorzej, miejscami fajnie powciekało. Między te kamienie miejscami troszkę gorzej. No jakbyśmy mieli, wiecie, e, troszkę więcej tego drobnego gruzu żwiru, no to też inaczej by się to wysypało, ale mamy to, co mamy. I teraz plan jest taki, żeby przesunąć ten szalunek tak o pięć centymetrów. Może jakoś o tak. Po bokach też. No i co? I tutaj wylejemy ten front. Jakieś małe zbrojenie się zrobi. Mam tam jakąś metalową siatkę. No tu poprzywoziłem jakieś takie, wiecie, pręciki drobne, ale na front to wystarczy. No i zobaczymy. No i dobrze, zobaczmy jeszcze te boki. O, o tam wylewaliśmy dość obficie, to widzicie, e, fajnie ten beton tam e, zajął miejsce. No tutaj takie większe kawały gruzu były. Ale spoko, robimy z każdej strony ten sam manewr. Chociaż tu się zastanawiam, może troszkę inaczej to rozegrać, taki wręcz niby malutki podjeździk jakby, ale to jeszcze pomyślimy. O, tutaj wygląda to w ten sposób. Też zaraz przesuniemy ten szalunek. No i co? I wylejemy od frontu. Dobra. Dobrze, nowy szalunek postawiony. Mocno, jak widzicie, to rzeźbione, oj, mocno, mocno. Ale najważniejsze, że o, tutaj mam takie odbicie. Teraz tu wstawię siat... No tu to może nie, bo tu tak wąsko zrobiłem. Ale tu postaram się siateczkę wstawić, żeby to zazbroić. No i co? I zaraz wylejemy ten front. Nie jest to może idealny ee, prostokąt. Bardziej trapez z tego wyszedł. Ale nie szkodzi. To ma być funkcjonalne przede wszystkim. O, jakąś taką siateczkę mam, widzicie, cieniutką. Ale tak, żeby, wiecie, yy, zazbroić tylko z przodu. Tak ze cztery czy pięć centymetrów, no to będzie akurat w sam raz, żeby się to nie sypało. Akurat po brzegach nikt nie będzie deptał, nikt nie będzie w to kopał, także tyle, o ile żeby się trzymało. Z tego co wiem, dawniej to ludzie w ogóle, e, znaczy nie z tego co wiem, z tego co widziałem, bo sprawdzałem, odłupywałem kawałki, to ludzie wcześniej w ogóle nie robili żadnych zbrojeń od frontu, jak są te progi, i też to przez lata się trzymało, także powinno być ok. No i dobrze, tak to sobie wymyśliłem, że o, tak to jest siateczką w środku zazbrojone.
I tak po całej długości zaraz zalejemy to betonem. No i dobrze. Miejscami lepiej, miejscami gorzej, ale jest. O, fajnie. Mhm. Dobra. Czuły, jest czuły przełącznik, to jest ciekawostka, trzeba się przyzwyczaić. Dobra. I tu mamy jeden worek. Zamoczę sobie. O. O, już się ładnie wciąga, widać. Maksymalnie. O, żeby się tu ładnie. Dobra. No to tak wygląda. Zobaczcie, trzy i pół worka. trzy i pół worka betonu. O, tam jeszcze doszliśmy. Troszkę sobie chlapnę wodą, żeby mi się to ładniej o, rozcierało. O, tutaj. Dobra. O. Jest cykuś. Pykuś, jak mawia sąsiad. A propos, sąsiad ma się dzisiaj pojawić. Także chyba będzie efekt zatkało kakao. Sobie namoczę. No nie wszędzie tak ładnie wyjdzie, ale... Ale, ale... O! Się znowu rąbnąłem w tą barierkę. Za każdym razem to robię. O.
O, tam troszkę rzadzioszki zrobiłem, żeby ładnie wszystko powpadało, ładnie wszystko tam pozalewało te kamyczki, co widzieliście. No. To się jeszcze wciągnie oczywiście, ale już jest, już jest fajny efekt. O. O. To będzie dużo roboty, żeby to wyrównać. No, generalnie już jestem, powiem wam, zadowolony. No, niektóre miejsca są takie troszeczkę, dobra, powiedzmy, wodą się spryska jakąś małą szczoteczką poprawi i będzie. No to już mamy prawie, prawie cały ganek opękany. Mm. Dobra. Okej. Dobra, słuchajcie, ja tam mistrzem pacy nie jestem. W ogóle się nie znam na robieniu posadzek. Dlatego ja sobie nierówności robię w ten sposób. Tutaj woda pokazała, gdzie są jeszcze te dziury. Ja sobie to... O. Dobra, tutaj troszkę zostanie. Ja sobie biorę szczoteczkę i sobie rozprowadzam do równości. Weźmiesz mi z bania... Ale nie weźmiesz mi, nie masz ręki. Wezmę o, wody z baniaczka. I powiem wam, na połowę już tutaj tarasu tak zrobiliśmy. Dużo się tych dziur zniwelowało. I najbardziej jak się da do równości. Szybko wysycha dzisiaj. Gorąco jest, ale damy radę. Kuś pykuś. Będzie elegancko. O. Baniaczek zabieramy. I hop.
Barierkę tak nieszczęśnie mam tutaj postawioną, ale jakoś musimy sobie poradzić. I hop. O, tam jest właśnie ten kamień wystający. Już tak wysoko chyba nie będziemy równać. Ale poza tym... I zaraz się weźmie tego zraszacza, mgiełkę. O. I nam wszystko pokaże, gdzie się woda zbiera, gdzie są nierówności. No to niestety pacą bym nie dał rady, czy tam żadną deską. Ale na moje potrzeby to będzie wystarczająco, jeśli będzie tyle, o ile porówno. Dobra, dziękuję Ci, Andrzeju. No i tym sposobem kończymy kolejny dzień. Tak sobie szczoteczką to taką rzadzioszkę rozsmarowałem. Jest równiej niż było. Także to poczekamy, niech sobie jeszcze się ułoży, niech wyschnie do jutra. Mamy jeszcze cztery worki tego, yy, tego drugiego betonu, który jest taki gładszy. Także jak to wyschnie, to jeszcze jutro znowu zlejemy wodą, zobaczymy, gdzie się tam porobią dziury, doły i sobie wyrównamy jutro e, po prostu tym drugim. Ale powiem wam, że nawet na to, co jest teraz, to już widzę, że te największe takie dziury, <laughs> gdzie można by było się potknąć, to już je e, wyrównaliśmy. Także gdybym nawet w tym stanie taką działkę kupił, dostał, tak, to powiem wam, że no, byłbym zadowolony e, z takiego tarasu. A, a mówię, jeszcze na spokojnie można to e, wyciągnąć lepiej. No ale to już jutro. Nie ma co kombinować za dużo. O. Jak dla mnie super. Jasne, są miejsca, gdzie aż za bardzo niektóre takie kamienie czy pręty wystają. No ale to już tak zostanie. Po prostu niewystarczająco dokładnie żeśmy z tą łatą sprawdzali. Tak, nie my, ja, ja niewystarczająco dokładnie z tą łatą sprawdzałem. Można było paru rzeczy tam uniknąć, ale już to są, to są właśnie uroki yy, takich działek, domków na działce. A więcej nie ma sensu wylewać. Dobra, to tyle. Trzymajcie się i na razie, cześć.